Wydaje się czasem, że emocje to coś takiego mistycznego, czego nauka nie potrafi opisać. Nic bardziej mylnego. Zwykle odczuwamy je dość intensywnie, nawet jeśli nie zawsze potrafimy je nazwać. Wydaje się, że emocje to coś, nad czym nie potrafimy zapanować, nawet jeśli bardzo byśmy tego chcieli. Rzeczywiście jest tak, że nie potrafimy nad nimi panować świadomie. Możemy jednak wpływać na nie naszymi zachowaniami. Emocje są stanem odczuwanym prawdopodobnie przez wszystkie kręgowce. Strach, gniew, zaciekawienie, znużenie czy spokój to wszystko może odczuwać zarówno bocian, jak i krowa. Takie łąkowe skojarzenia mi przyszły do głowy. Oczywiście ani bocian, ani krowa nie będą potrafić rozpoznawać świadomie emocji, ani ich nazywać. Ich zachowania będą za to spójne z odczuwaną emocją. To, że zwierzęta odczuwają emocje, nie będzie zaskoczeniem dla właścicieli psów. Przecież one bardzo wyraźnie komunikują, kiedy są podniecone, patrz merdanie ogonem, czy rozdrażnione, patrz pokazywanie zębów czy szczekanie. Czym zatem są emocje? Z biologicznego punktu widzenia są stanem szczególnego pobudzenia nerwowego i chemicznego całego organizmu. Zwłaszcza komponent chemiczny związany z wydzielaniem hormonów i neuroprzekaźników jest tu istotny. W zależności od zestawu substancji chemicznych, jakie wydzielają nasze ciała, będziemy zachowywać się w określony sposób. Uważam, że emocje można podzielić na cztery kategorie. Pierwsza jest związana z czymś, co nazywamy emocjami negatywnymi, takimi jak strach, lęk, złość, rozdrażnienie. Są one związane z zachowaniami, które nasza kultura nisko ceni, takimi jak zachowania agresywne bądź ucieczka. Emocje te prawie zawsze związane są z wydzielaniem adrenaliny, noradrenaliny i kortyzolu oraz z pobudzeniem układu współczulnego, co nazywamy stresem. Bardzo silnie zmieniają one działanie całego organizmu, choćby poprzez pobudzenie akcji serca, płuc i mięśni kosztem organów przewodu pokarmowego. W stresie jesteśmy w stanie szybko i zdecydowanie zareagować. Trudniej zaś przychodzi nam zachowanie nerwów na wodzy, myślenie racjonalne, refleksyjne czy kreatywne. Druga kategoria jest w pewnym stopniu odwrotnością emocji negatywnych. Jest to poczucie zadowolenia, równowagi psychicznej, radości, odprężenia. Taki stan wywoływany jest na przykład przez acetylocholinę, która daje mózgowi poczucie bezpieczeństwa i spokoju, a w organizmie wywołuje obniżenie ciśnienia krwi i podwyższenie aktywności narządów związanych z trawieniem i metabolizmem. Emocje z tej grupy najczęściej przytrafiają nam się w kontekście społecznym. Wychodzi na to, że jako zwierzęta hiperspołeczne do trawienia obiadu potrzebujemy towarzystwa bliskich. Trzecia grupa emocji jest chyba najciekawsza i najbardziej ludzka. Mam na myśli stan, który każe nam się uczyć. Nazwałbym ją emocją ciekawości. Mówimy wtedy, że jesteśmy podekscytowani, pełni entuzjazmu, zafascynowani, gotowi do działania. Takie emocje związane są z wydzielaniem jednej magicznej substancji, znanej pod nazwą dopamina. Dopamina to czysta motywacja, to dzięki niej podejmujemy wysiłek. Jest ona niezbędna do uczenia się nowości, dlatego odgrywa szczególną rolę wśród dzieci.
Myślę, że powinniśmy wydzielić jeszcze jedną grupę emocji. Można by ją nazwać emocjami apatii. Byłby to stan, który opisujemy jako ospałość, brak energii, pesymizm. Mogą być one szczególnie mocno odczuwane dla osób, które zakończyły jakieś bardzo ciekawe przedsięwzięcie. Na przykład wtedy, gdy skończy się ulubiony serial, na który poświęciło się każdą chwilę mijającego tygodnia. Wtedy mózg przyzwyczajony do regularnej, dużej dawki dopaminy nagle będzie jej pozbawiony. Również osoby pozbawione bezpieczeństwa wynikającego z bliskości innych mogą czuć się przygnębione, bo ich ciała nie wydzielają wystarczająco dużo acetylocholiny lub oksytocyny. Wszystkie opisane wyżej grupy emocji, łącznie z ostatnią, mają swoje uzasadnienie ewolucyjne. Zagrożenie pobudza do walki lub ucieczki. Spokój i poczucie bezpieczeństwa to czas na trawienie. Z kolei podejmowanie wyzwań związane z wydzielaniem dopaminy potrzebne jest do nauki i ewolucji kulturowej. Nawet apatia lub pesymizm może być tłumaczone jako adaptacja mówiąca o tym, że twoja obecność na świecie nie przydaje się już do wzmocnienia twojej linii genetycznej. Oczywiście wszystko to nie jest takie proste. Łatwo jest stworzyć własną klasyfikację, ale podobnie jak wszystkie poprzednie, będzie ona miała swoje dziury i niekonsekwencje. No bo jak zakwalifikować emocje towarzyszące na przykład zakochaniu? Wydaje się, że będą one pasowały wszędzie po trochu. Zwykle jednak jedna z emocji dominuje. Nie możemy być jednocześnie spokojni i rozdrażnieni, pobudzeni i apatyczni. Jak tej wiedzy można używać w praktyce? Tu mam niezbyt pomyślne informacje. Nad emocjami nie jesteśmy w stanie zapanować samą siłą woli. Możemy jednak, jak już wspomniałem, kształtować je świadomie, dobierając zachowania. Jesteś przygnębiony? Możesz zadzwonić do przyjaciela i się zwierzyć. Jesteś podekscytowany? Przelej swój pomysł na papier, wtedy spokojnie będziesz mógł zasnąć. Jesteś zdenerwowany? Możesz pójść pobiegać, zapewnisz wtedy pracę swojemu sercu i mięśniom. Przecież do tego właśnie przygotowywały je kortyzol i adrenalina, które powodują poczucie podenerwowania. Istnieje wiele metod prowokowania i radzenia sobie z emocjami. Emocje można wykorzystać na swoją korzyść. Niekoniecznie trzeba je tłumić i uczyć się nad nimi panować. Jeśli chcielibyście, abym opowiedział o sposobach radzenia sobie z emocjami więcej, napiszcie proszę w komentarzu, myślę, że warto wrócić do tematu. Podobne podejście, a więc korzystanie z zachowań w tworzeniu odpowiedniej atmosfery, można wykorzystać w pracy z dziećmi. Zadbać o poczucie bezpieczeństwa, o ruch fizyczny, na przykład poprzez zabawę, szczególnie poprzez zabawę, tworzenie, kreowanie, działania projektowe. Na tym kanale opowiadam o doniesieniach nauki mogących wpływać na szeroko pojętą edukację. Mogą być to cenne materiały dla nauczycieli czy rodziców, można je jednak również wykorzystać, tak jak informacje z tego filmu, w samorozwoju. Jeśli zatem materiał ten był dla Ciebie cenny, pamiętaj o subskrybowaniu, pamiętaj o łapce. Jest to wszystko dla mnie bardzo ważne w docieraniu do nowych odbiorców. Jeśli oglądasz za to ten film na Facebooku, zapraszam do poszukiwania mnie na YouTubie, tam znajdziesz więcej materiałów. Wystarczy, że w wyszukiwarce tam na YouTubie wpiszesz termin Szkoła od Nowa. Na koniec chciałem się pochwalić, że przed miesiącem mniej więcej wydałem książkę, jak widzicie cegłę prawie, która również nosi tytuł Szkoła od Nowa i która opowiada o tym, jakie wnioski z nauki możemy poczynić dla rozwoju edukacyjnego. Można ją nabyć, a jakże, na stronie szkołaodnowa.edu.pl. Nagadałem się na koniec, uf, dzięki i do zobaczenia.